Nazywam się Izabela Sadowska, pracuję w banku jako business banker i wraz z Polsko-Amerykańską Izbą Handlową zapraszamy Państwa serdecznie na biznesowe seminarium oraz warsztat edukacyjny, który odbędzie się 5 czerwca w Copernicus Center o 9 rano. Głównym tematem naszego seminarium będzie podzielenie się wiedzą, jak możemy biznesom pomóc w przygotowaniu się do pozytywnego i skutecznego zabezpieczenia pożyczki biznesowej. Dodatkowo omówimy następujące tematy: historia kredytowa personalna, personalne i biznesowe rozliczenia podatkowe, przepływ gotówki, tak zwana cash flow, oraz typy pożyczek biznesowych i ich zabezpieczenia. Zapraszamy serdecznie. Dziękuję.